Witam, nazywam się Marcin Sypuła. Mam dzisiaj dla Ciebie lutowe wydanie miesięcznika Rachunkowość. Moją uwagę zwróciło opracowanie pani Bożeny Lisieckiej-Zając na temat dwudziestolecia obowiązywania ustawy o rachunkowości. Autorka opracowania przypomina tło historyczne, w którym wprowadzono ustawę o rachunkowości, a był to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Przypomina także główne tematy, których rozstrzygnięcie miało istotny wpływ na kształt obecnej ustawy. Czy przepisy o rachunkowości zamieścić w kodeksie handlowym, tak jak to jest na przykład w Niemczech czy w Austrii, czy też w odrębnym akcie wykonawczym? Drugie pytanie dotyczyło zakresu podmiotowego ustawy o rachunkowości. Trzecia kwestia dotyczyła dziedzin rachunkowości, które ma regulować ustawa. Najwięcej wątpliwości budziło, czy obejmować ustawą zasady prowadzenia ksiąg rachunkowych oraz zasady sporządzania skonsolidowanych sprawozdań finansowych. I wreszcie czwarta kwestia. Co przyjąć za wzorzec? Czy tylko zapisy czwartej i siódmej dyrektywy Unii Europejskiej, czy także M S R-y i dorobek polskiej rachunkowości? Zadaniem ustawy miało być zapewnienie przekazywania przez rachunkowość godnego zaufania obrazu sytuacji majątkowej i finansowej oraz wyniku finansowego przedsiębiorstw. W dalszej części artykułu w ciekawy sposób zostały zaprezentowane istotne zmiany, które zostały wprowadzone do ustawy o rachunkowości w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Obecnie trwają prace dotyczące wdrożenia w ustawie o rachunkowości nowej dyrektywy unijnej z dwa tysiące trzynastego roku. Zmiany mają obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, a będą dotyczyć w głównej mierze ograniczenia sprawozdawczości finansowej dla małych jednostek, odchudzenia informacji dodatkowej, likwidacji kategorii strat i zysków nadzwyczajnych, zawężenia pojęcia jednostek powiązanych do dominujących i zależnych, przeniesienia należnych wpłat na kapitał własny do aktywów bilansu. Autorka zastanawia się nad kierunkiem rozwoju ustawy o rachunkowości. Pojawia się tu bardzo ważne pytanie, a mianowicie czy należy wprowadzić powszechny obowiązek stosowania M S R-ów, co mogłoby być bardzo kosztowne, czy też pozostawić obecną dwoistość, a mianowicie mniejsze podmioty stosują krajowe standardy rachunkowości. Zakładając, że część podmiotów w dalszym ciągu będzie stosować przepisy ustawy o rachunkowości, warto zastanowić się, czy wszystkie przepisy zdały egzamin i czy są takie, które należy zmienić. Można tutaj przytoczyć dwa bardzo ciekawe przykłady.
Pierwsze to jak przepisy o prowadzeniu ksiąg rachunkowych mają się do obowiązujących dzisiaj rozwiązań informatycznych i elektronicznej ewidencji. Drugi temat to czy nie można byłoby zbliżyć przepisów ustawy o rachunkowości do przepisów podatkowych C I T i V A T. Zapraszam do przeczytania omówionego artykułu, a jednocześnie proszę o pozostawienie komentarza, co według Ciebie warto zmienić w ustawie o rachunkowości. Dziękuję, pozdrawiam.